Cześć Wam wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, bardzo cieplutko. Myślę, że gdyby ten film nie miał tytułu, to moglibyście po aranżacji już zgadnąć, o jaki film i o jaką tematykę tutaj chodzi. Otóż przychodzę do Was z filmem o storczykach, bo dostaję wciąż bardzo, bardzo dużo pytań na ten temat. Kilka miesięcy temu opublikowałam Wam film o tym, jak te storczyki u mnie pięknie kwitną i co robię, by one tak przepięknie kwitły. Ten film bardzo Wam się spodobał, ale wciąż pod nim w komentarzach, jak i w prywatnych wiadomościach dostaję bardzo dużo zdjęć od Was i pytań, co robić z tymi storczykami, kiedy one przekwitną. Bo wiadomo, że nie istnieje kwiat, który kwitnie cały rok, no chyba że taki znacie, dajcie znać. W każdym bądź razie storczyk już i tak nas rozpieszcza, ponieważ jest to kwiat, który kwitnie najdłużej spośród prawie wszystkich kwiatów, także możemy się cieszyć naprawdę bardzo długo tym przepięknym kwiatem, ale co zrobić, kiedy on przekwitnie? Tak prezentuje się teraz mój koszyczek. Nie wiem, czy widzieliście poprzedni film o storczykach, ale tu było bardzo dużo kolorowych kwiatów, białych, fioletowych i specjalnie nie obcinałam tych storczyków, żeby Wam pokazać, co z nimi zrobić i gdzie je obciąć, byśmy mogli znowu cieszyć się tymi przepięknymi kwiatami. Śmiejemy się tutaj, bo mąż jest w ogrodzie, mój syn tutaj chodzi po tarasie i tak, alarm się włączył, muchy latają, ktoś obcina trawę czy coś i naprawdę to nie jest takie łatwe, by nagrać na zewnątrz. Ja mieszkam w bardzo zielonej okolicy, ale dzisiaj nie wiem, tak jak na złość chcę siąść i nagrać dla Was ten film, żeby było tak fajnie zielono i na powietrzu, papuszki tutaj też śpiewają, ale mimo wszystko, no ale wiecie, no ciszy nie ma i mam nadzieję, że to zrozumiecie i że to docenicie. Mam tutaj kilka moich okazów i prawie wszystkie już bardzo ładnie mi tutaj zaschły, co zresztą możecie zobaczyć. Tutaj mamy tą już całkiem suchą łodygę. Nie każdy storczyk zasycha w taki sam sposób. W tym roku większość zaschnęło mi właśnie tak samo, czyli cała łodyga tutaj mi zaschła, aż do korzenia, aż tutaj do korzenia. Czasem jest to tylko częściowe, a czasami właśnie tak jak w moim przypadku, aż do korony, w miejscu, gdzie właśnie rosną liście. Co ja robię, żeby te storczyki nie ucierpiały i żeby właśnie rok później znowu przepięknie mi zakwitły? Przyznam się szczerze, że ja nie robię tego tak też super profesjonalnie. Wiem, że powinno się to robić nożyczkami. Polecam też takie nożyczki sterylne, żeby nie miały właśnie żadnych bakterii. Ale jeśli tak nie jest, tak jak w moim przypadku, ja wielokrotnie po prostu taką już zupełnie suchą łodygę Po prostu mogę tak odłamać. Ten kwiat nam po prostu nie ucierpi. Ale możemy też to równie dobrze zrobić nożyczkami. I jak możecie zobaczyć tutaj wewnątrz on jest zupełnie suchy. Takiego storczyka polecam nie podlewać przez jeden dzień, 2 dni minimum, żeby tutaj po prostu nie dostała się woda i żeby nam tutaj nie dostały się żadne bakterie i żeby nam po prostu nie zaczął gnić. Tak zrobię też z pozostałymi. Nie obcinam je aż przy samych korzeniach. Ja zazwyczaj zostawiam właśnie takie ostatnie kolanko, ostatnią taką część. Tutaj mam też jeden okaz, który jeszcze ma tutaj zaschnięty kwiatuszek i czekam, bo bardzo prawdopodobne, i też wiele razy mi się tak stało, że ta łodyga mi nie zaschnie do końca. Ona na przykład zaschnie mi tylko tutaj, dotąd. Ja takiej łodygi nie obcinam ze względu na to, że bardzo często właśnie z tego miejsca może mi puścić nową gałązkę, nowy pęd. Może też nam po prostu wyrosnąć kejka, nowa roślinka. Także kiedy ta łodyga jeszcze jest taka żywa, co zresztą od razu widzicie, bo kolor jest zupełnie inny, to taką absolutnie ja takiej nie obcinam, taką pozostawiam, bo bardzo często z niej może mi puścić nowy pęd. Jeśli ona jednak zaschnie, cała będzie właśnie taka już, no dotykamy to już czujemy, że ona jest zupełnie sucha, to wtedy ja za każdym razem wtedy ją obcinam, ze względu też na to, że ona nie wygląda zbyt estetycznie, jeśli ją pozostawimy taką suchą w takim kolorze przy naszym kwiatku. W ostatnim filmie mówiłam Wam też, że kiedy te storczyki przekwitną, to muszą przejść też w taki stan spoczynku. We Włoszech jest jeszcze pełnia lata. Bardzo często dostajemy też kwiaty, storczyki w okresie wiosenno-letnim albo na różne okazje, jak Dzień Matki czy urodziny. W okresie właśnie wrzesień, październik te storczyki już przestają kwitnąć, właśnie zasychają i wtedy musimy je odstawić w chłodniejsze miejsce i w miejsce też ciemniejsze. Ja mam na schodach te storczyki, więc one mają bardzo dużo słońca w ciągu roku, ale w okresie tak przez miesiąc, dwa wstawiam je w miejsce chłodniejsze, miejsce ciemniejsze, wtedy one wchodzą w taki stan spoczynku i kiedy znowu wystawiam je właśnie do słońca, w miejsce, gdzie jest też cieplej, to one wtedy zaczynają się pobudzać. Także bardzo Wam polecam właśnie, by te roślinki odpoczęły. Może to być też tak, że jeśli Wasze kwiaty były kupione w jakimś centrum handlowym albo bardzo ucierpiały, to ten stan spoczynku będzie dużo dłuższy. One po prostu będą potrzebowały troszeczkę odpoczynku, żeby znowu przepięknie zakwitnąć, ale absolutnie się nie poddawajcie, nie wyrzucajcie takich storczyków. Ważne, żeby miały piękne liście, żeby korzenie miały ładny kolor. Możecie je też przesadzić i czekać na kolejne piękne kwiaty.
To tyle, ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że rozwiałam Wasze pytania i wątpliwości. Jeśli oczywiście takie macie, to piszcie, ja będę starała się naprawdę odpisać każdemu w miarę możliwości. Żegnam się z Wami w tych przepięknych okolicznościach przyrody i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!